Dzisiaj postaram się zbudować jak najlepszy zespół Barcelony, a moim sposobem na zdobywanie zawodników będzie kręcenie kołem fortuny po każdym golu, którego strzelę. I jeżeli już wszystko jasne, lećmy poznać pierwszego rywala w Division Rivals. I wygląda na to, że mamy pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku i sprawdźmy, jaki będzie miał skład. Yy, no i jest to chyba jakiś początkowy skład, ale mam tutaj Totsa, Watkinsa na ataku, więc może być naprawdę ciężko. Garcia, podanie do napastnika i już jest blisko pierwszego gola, szansa na strzał, gol i tak jest, mamy pierwszego gola już w drugiej minucie meczu. Najpierw musimy wylosować pozycję, także sprawdźmy, kto jako pierwszy trafi do mojego składu. Dobra, i oby to był jakiś napastnik, żeby łatwiej się strzelało, chociaż w pierwszym meczu można było zobaczyć, że było to dosyć łatwe i jest to lewoskrzydłowy. Bardzo fajnie, bo mam przygotowanych kilku naprawdę fajnych zawodników na tą pozycję. No i jako lewoskrzydłowego mogę trafić Neymara, Joao Felixa, Ferrana Torresa i Ansu Fatiego. No i dobra, sprawdźmy, kto będzie na lewym skrzydle. I oby to był Neymar albo Felix i chyba będzie to Neymar? Tak jest, mamy Neymara, także najlepsza opcja, którą mogłem trafić. No i tak początkowo wygląda mój skład z F C Barcelony. No i pierwszym wzmocnieniem będzie lewe skrzydło i zmiana Ferrana Torresa na oczywiście Neymara. Ale zanim to chciałem tylko powiedzieć, jeżeli przegram ostatni mecz, będę musiał cały ten skład przepalić w jakimś S B C. Także mam o co walczyć. Mamy kolejnego rywala i tym razem już na pewno nie będzie tak łatwo, ponieważ skład przeciwnika jest dużo mocniejszy niż poprzedniego. No i dobra, jest Neymar. Neymar. Ajajaj, niestety przeciwnik to odbiera. Neymar, ładnie przyszedł już pierwszego obrońcę. Neymar. I teraz Neymar strzał i tak jest, mamy już drugiego gola w dzisiejszym odcinku i zaraz dodamy sobie drugiego zawodnika do tego składu. I sprawdźmy, jaka będzie kolejna pozycja, a tym razem będzie to prawe skrzydło, także fajnie, bo lecimy napadem. A na prawe skrzydło do trafienia mamy Rafinhę, Messiego, Adama Traore i Dembele. Także lećmy. No i niestety, niestety jest to Rafinha, także moim zdaniem jest to drugi najlepszy traf po Messim. No i lećmy go dodać do naszego składu. No i doda- dodajemy Rafinhę na prawe skrzydło. No i widać już fajną poprawę do tej jedenastki. Mamy kolejnego rywala, no i tutaj już widzimy najlepszy skład ze wszystkich, także mam nadzieję, że nie będzie tak ciężko. Rafinha. Rafinha, zejście do środka, podanie do pomocnika, strzał. Niestety strzelał on obok bramki, a było już naprawdę blisko. I jeszcze Bellingham, strzał i broni to mój bramkarz. I leci Garrido. Garrido, sam na sam. Czy on to strzeli? Garrido, strzał i Ederson niestety to broni. Moha, podanie do Neymara. Neymar ma bardzo dobrą pozycję. Neymar. Neymar kontra Ederson. Neymar i tak jest. Mamy trzeciego gola i zaraz trzeci zawodnik wpada do mojej jedenastki. Dobra, mamy koło fortuny i sprawdźmy, jaka to będzie tym razem pozycja. I dobra, jest to bramkarz, chociaż ten brązowy bramkarz, którego miałem, bardzo dobrze bronił w tym meczu. Ciężko było znaleźć jakichś zawodników z Barcelony, którzy grali na bramce. Także mamy tutaj Ter Stegena, Claudio Bravo i Pepe Reina. Lećmy, mam nadzieję oczywiście na Ter Stegena, bo jest to najlepszy wybór, a będzie to Claudio Bravo. Także dosyć średnio, no ale okej. No a przed nami kolejny oponent. Podanie do Alonso na drugą stronę.
Błąd i przeciwnik ma bardzo dobrą okazję na strzelenie pierwszego gola. No i niestety Claudio Bravo się tutaj nie popisał i Williams strzela na jeden do zera. Rafinha, dribbling, strzał. Jest to kolejny gol w dzisiejszym odcinku. I tym razem będzie środkowy pomocnik czy lewy obrońca? Środkowy pomocnik. No i na tej pozycji jest chyba najciekawiej. A tutaj mogę dodać Xaviego, Gaviego, Pedriego, De Jonga i Gundogana. No i na środku pomocy zagram De Jongiem, także super. Tak naprawdę tylko lepszą opcją był chyba Xavi. No i już mogę wymienić jego brązowego pomocnika na De Jonga. A skład mojego przeciwnika prezentuje się następująco. No i jest on bardzo mocny. Neymar, ależ dribbling, Neymar. Było blisko rzutu karnego, podanie, strzał i niestety jest to spalony, a byłby to kolejny gol. Neymar, Neymar, podanie do środka, strzał i Mbappe strzela kolejnego gola w dzisiejszym odcinku. I sprawdźmy, jaka tym razem będzie pozycja do obstawienia. I tym razem mamy lewego obrońcę. No i lewych obrońców mam niedużo, ponieważ tylko tylu znalazłem. Jest to Alba, Balde i Alonso, którego już mamy w składzie. Sprawdźmy, czy uda mi się ulepszyć ten zespół. No i będzie to Alejandro Balde, także bardzo fajnie. I zaraz zobaczę, czy ma jakąś wersję specjalną. No i trafię do składu Alejandro Balde w wersji osiemdziesiąt sześć. Tak prezentuje się aktualnie moja drużyna i zostało tylko sześć zawodników do ulepszenia. No i teraz jest szansa dla mojego przeciwnika. Na szczęście jest Balde, którego przed chwilą dostałem. De Jong, podanie do Neymara. Neymar, piękna sztuczka. Neymar, jeszcze Neymar. Neymar i Neymar już praktycznie sam na sam. Jeszcze może być wrzutka. Neymar, strzał i gol. Jest to już chyba piąty albo szósty gol. Dobra, wchodzimy na koło fortuny i losujemy. Sprawdźmy, kto tutaj tym razem będzie i jest to napastnik, czyli chyba najciekawsza pozycja w dzisiejszym odcinku. No i tutaj do wylosowania mamy oczywiście Lewandowskiego, Eto'o, Kluiverta i Aubameyanga. Sprawdźmy, jeden z czterech, nieważne kto, i tak będzie to bardzo fajny traf. No i z tego co widzę jest to Kluivert albo Aubameyang. Jest to Aubameyang, także super, bo mam w klubie jego wersję zawodnika miesiąca. No i podziękuję już Pału Wiktorowi, wysyłam go do klubu, a na atak leci Pierre-Emerick Aubameyang, który w Barcelonie zagrał jeden bądź dwa sezony. Aubameyang, Aubameyang, pierwsza akcja, czy to od razu to będzie gol? Nie, ponieważ mój przeciwnik się przesunął bramkarzem z tego co widziałem. Romeu. Aubameyang, Aubameyang, przeciwnik przesunął się bramkarzem i tym razem udało mi się to wykorzystać i już w czwartej minucie strzelam kolejną bramkę. No i zostało tylko pięć pozycji i sprawdźmy, jaka będzie następna i jest to środkowy obrońca. A środkowych obrońców mamy dwóch, także mam też więcej zawodników trafienia. Jest Puyol, Araujo, Koeman, Koundé, Lenglet i Bartra. I pierwszym będzie Koeman. Jest to Koeman, także super, bo jest to legenda. I tym razem będę musiał podziękować Faye. No i czterdzieści siedem tysięcy za obrońcę, jest to dosyć mała cena, uważam. I bez przedłużania lećmy z następnym meczem. Jorginho, Jest tutaj Balde, no naprawdę bardzo mocny jest ten zawodnik. Ajajaj, niestety Van Dijk to przejmuje. Jeszcze Aubameyang. Podanie Rafinhi do Aubameyanga. Aubameyang! Ależ to teraz była mocna bramka. Ajajaj, teraz niestety Diatale jest sam na sam. No i jest to bramka dla mojego przeciwnika. Jeszcze mój pomocnik to przejmuje. Podanie do Aubameyanga. Pierre-Emerick Aubameyang, strzał i Van der Sar to broni. Przejmuje, ale teraz Balde i ma nawet dobrą okazję do strzału i jest to chyba rzut karny albo rzut wolny z dobrej pozycji. I tak jest, mamy gola kolejnego w dzisiejszym odcinku. I zostały tylko cztery pozycje i sprawdźmy, kto będzie następny. I jest to prawy obrońca. No i na prawą obronę mamy Cancelo, Semedo, Zambrottę i Bellerina. Zakręćmy kołem i sprawdźmy, kto tutaj się wylosuje i chyba jest to Zambrotta. Dokładnie tak, jest to Zambrotta, także najlepszy traf, jaki mogłem sobie wymarzyć. Także mamy kolejną legendę w swoim składzie. No i do końca zostały tylko trzech piłkarzy. A przypominam, na końcu zagram mecz o wszystko, na szali którego będzie cała moja dzisiejsza jedenastka. Podanie do Rafinhi, on odgrywa do Aubameyanga. Pierre-Emerick Aubameyang przechodzi kolejnego zawodnika, Aubameyang. No i trzeba wycofać do tyłu, Romeu ze strzałem. Oj, to może być gol dla mojego przeciwnika, ale chyba ze spalonego, dokładnie tak. I teraz bardzo dobre wysunięcie, Frenkie de Jong, szansa na sam na sam i szansa na gola jeszcze jest Neymar, który poprawia i strzela kolejną bramkę w dzisiejszym odcinku. No i zostały tylko trzy pozycje do końca i jest to S P O. No a tutaj do trafienia mamy Rivaldo, Hagiego, Riquelme i Messiego. Także zobaczmy, może tym razem uda się trafić Messiego. Nie, niestety nie jest to Messi, jest to Riquelme, także no też dobry zawodnik, no ale nie jest to Messi. No i żegnam się z moim środkowym pomocnikiem ofensywnym, czyli Alexisem Garrido. No i Riquelme na rynku transferowym kosztuje dwadzieścia sześć tysięcy, także weźmy go i jeszcze muszę zmienić formację. Podanie do Riquelme i może to będzie bro gol. I tak jest, mamy kolejnego gola w dzisiejszym odcinku, a strzelcem tej bramki jest Riquelme, którego przed chwilą dodałem do składu. No i zostały tylko dwie pozycje i żeby nie przedłużać, to dodajmy sobie obie naraz i zaraz lecimy z ostatnim meczem. Araujo? Nie, Koundé. Będzie to Koundé, także bardzo fajnie. No i czas na drugiego pomocnika i tutaj może być naprawdę ciekawy, bo jest to chyba najlepiej obsadzona pozycja w Barcelonie i będzie to Pedri. No i niestety nie umiałem znaleźć na rynku transferowym innej wersji niż tą zwykłą, także nim będę musiał zagrać w wersji osiemdziesiąt pięć. No a tutaj mamy Pedriego w wersji osiemdziesiąt dziewięć. No i tak prezentuje się finalnie mój skład w dzisiejszym odcinku. No i przede mną został tylko ostatni mecz, w którym będę mógł stracić całą tą jedenastkę. A żeby tak się nie stało, muszę wygrać. Także lećmy sprawdzić ostatniego przeciwnika w dzisiejszym odcinku. No i mamy ostatniego przeciwnika w dzisiejszym odcinku i sprawdźmy, jaki będzie miał skład. No i jest to średni skład, chociaż napastnika ma mocnego, bo jest to Oli Watkins. No i dobra, lecimy z ostatnim przeciwnikiem. Riquelme. Zambrotta podłączył się do ataku. Zambrotta podanie do środka, ale niestety bramkarz przeciwnika to łapie. Jeszcze jest Aubameyang, wrzutka w pole karne, jest tam Rafinha.
Rafinha, ajajaj, bardzo blisko było do oddania strzału. Jest Riquelme, no i jest też Aubameyang, który jest bardzo szybki, przypominam. Aubameyang, niestety bramkarka przeciwnika to broni. Riquelme, no on z tej pozycji może strzelić Riquelme. No niestety, bramkarka mojego przeciwnika jest naprawdę mocna. Oli Watkins, jest bardzo niebezpieczna sytuacja teraz. Oli Watkins, no i niestety jest to rzut karny dla mojego przeciwnika, no ale musiałem się jakoś ratować, bo byłaby to na pewno bramka. Saka i bronimy to Claudio Bravo, jest cały czas zero do zera. Pięknie ominął tutaj przeciwnika rywali. I tak jest, Riquelme strzela na jeden do zera w tym meczu. Mamy De Jonga. De Jong przeszedł jakoś przez tego przeciwnika. Podanie do Neymara i tutaj może być wrzutka na Riquelme. Riquelme czeka i tak jest! Kolejna bramka tego zawodnika i już mamy dwa do zera. Rafinha. I teraz Aubameyang. On tutaj może zamieszać Aubameyang strzał i to musiała być bramka na trzy do zera i prawdopodobny rage quit mojego przeciwnika. I mamy rage quit mojego rywala. No i tym samym dziękuję za obejrzenie tego odcinka i jeżeli on ci się spodobał, kliknij tutaj i zobacz ostatni materiał na moim kanale.